Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Potężny, dwumetrowy mężczyzna o gwałtownym charakterze był najemnikiem. Brał udział w różnych wojnach. Bił się z piratami na Morzu Śródziemnym. Nauczył się przeklinać w wielu językach. Jego pasją stała się gra w karty i kości. Pasja ta ograbiła go ze wszystkiego. Przegrał żołd, broń i mundur. W starym, zniszczonym płaszczu ruszył w świat jako żebrak. Wystawał pod kościołami, prosząc o jałmużnę. Z konieczności przyjął u kapucynów pracę poganiacza osła. Dla dzieci stał się pośmiewiskiem. Pod wpływem dobrego słowa i modlitwy zakonników zaczęła w nim kiełkować przemiana. Po nawróceniu i otrzymaniu święceń kapłańskich wszystkie swoje siły i talenty oddał chorym i cierpiącym, zakładając do dziś działający zakon kamilianów. Tym świętym był Włoch Kamil de Lellis. Urodził się 25 maja 1550 roku w Bucchianico w Abruzji, miejscowości należącej do Królestwa Neapolu, w zubożałej rodzinie szlacheckiej Jana de Lellisa oraz Kamili de Compellis. Lellisowie mieli wiele dzieci, ale tylko jeden Kamil przeżył okres niemowlęcy. Pani de Lellis miała już dobrze po 50, kiedy wymodliła sobie kolejne dziecko. Tuż przed porodem miała sen, który ją zaniepokoił. Zobaczyła mężczyznę, w którym rozpoznała swego syna. Szedł on na czele dużej grupy innych mężczyzn, a wszyscy mieli na piersiach duże czerwone krzyże. W Rzymie w połowie XVI wieku, kiedy wydarzyła się ta historia, taki znak mieli na piersi rozbójnicy skazani na śmierć i prowadzeni na szubienicę. Matka Kamila przeraziła się, że jej dziecko zostanie przestępcą. Ojciec Kamila, Jan de Lellis, najemny żołnierz, był rzadkim gościem w domu. Był katolikiem, ale nie przeszkadzało mu to w zaciągnięciu się w 1527 roku do wojska Karola V, biorących udział w serii morderstw, gwałtów i świętokradztwa nazwanego złupieniem Rzymu, tzw. Sacco di Roma.
Kamila bez męskiej pomocy nie mogła sobie poradzić z wychowaniem syna, który miał porywczy charakter, wagarował i nieustannie wdawał się w bójki. Mając 12 lat, był taki wysoki, silny i brutalny, że jego starsza już wiekiem matka obawiała się często gniewu jedynaka. Była przerażona, że spełnia się jej sen z czasów ciąży i syn zostanie przestępcą. Trawiona zgryzotami o los syna, zmarła w 1564 roku. Ojciec przekazał go pod opiekę krewnym, a sam wyruszył na kolejną wojnę. Również krewni nie poradzili sobie z opanowaniem trudnego charakteru chłopaka. Mając 17 lat, Kamil uciekł od nich i wyruszył do ojca, walczącego u boku Wenecjan przeciwko Turkom. Silny i wysoki, był wymarzonym rekrutem. Niestety bardzo szybko przyswoił sobie nawyki typowe dla życia obozowego. Wulgarny język, hazardową grę w karty i kości, a ciągłe kłótnie i rozboje wyrobiły w nim najgorsze cechy charakteru. Podczas walk z Turkami obaj de Lellis zostali ranni. W 1570 roku Kamil wraz z ojcem i dwoma kuzynami wyruszają z rodzinnych stron do Ankony, aby stamtąd udać się do Wenecji. W tym czasie na nodze Kamila pojawiła się niepokojąca, duża i otwarta rana, która w żaden sposób nie chciała się zabliźnić i zagoić. Po dotarciu do Ankony Jan de Lellis niespodziewanie zachorował, a kiedy uświadomił sobie, że umiera, wysłał syna, by sprowadził doń księdza. Dla Kamila był to wstrząs, ponieważ nie przypuszczał, że jego ojciec może się nawrócić i zażąda obecności księdza przed śmiercią. Po śmierci ojca Kamil postanowił udać się do Akwili, do klasztoru świętego Bernarda, w którym jego wuj, ojciec Paulo, był gwardianem. Tam poprosił o przyjęcie do zakonu franciszkanów. Zakonnicy doradzili mu pozostanie w murach klasztoru przez jakiś czas, aby sam mógł się przekonać, czy naprawdę ma powołanie. Niestety chłopak znowu zaczął uprawiać hazard, więc musiał opuścić klasztor. A wuj doradził mu, żeby udał się do rzymskiego szpitala świętego Jakuba, aby tam wyleczyć ranę na nodze. Do szpitala Kamil dotarł w marcu 1571 roku. Rana dość szybko się zagoiła, a on sam zatrudnił się za niewielką pensję, wyżywienie i mieszkanie do posługi przy chorych. Przez miesiąc sumiennie wypełniał swoje obowiązki, ale gdy tylko znalazł chętnych do gry w kości, zaczął zaniedbywać chorych i pracę. Wywoływał burdy, więc po kilku upomnieniach dyrektor szpitala wyrzucił go z pracy. Ponownie został najemnikiem i przez następne 2 lata walczył w Chorwacji, Neapolu, Macedonii i północnej Afryce.
W 1573 roku wrócił do Rzymu z pokaźną sumą pieniędzy, ale w ciągu kilku tygodni przegrał wszystko w karty i kości. Znowu zaciągnął się do wojska, tym razem hiszpańskiego. Wysłano go najpierw do Tunisu, potem do Palermo i Neapolu. Gdy w drodze z Sycylii do Neapolu rozpętała się straszna burza, Kamil złożył ślub, że jeśli Pan Bóg go uratuje, to on wstąpi do zakonu kapucynów. Po 3 dniach cały i zdrowy stanął na lądzie, szybko zapominając o złożonej przysiędze. Postanowił szukać szczęścia wzdłuż adriatyckiego wybrzeża. Gdy wyczerpany dotarł do Manfredonii z niezagojoną raną na nodze i pustymi kieszeniami, Kamil zmuszony został do żebrania pod kościołem. Barczystego i silnego chłopaka, miał zaledwie 24 lata, wypatrzył kapucyn odpowiedzialny za finanse wspólnoty. Potrzebowali właśnie robotników przy rozbudowie domu zakonnego, więc zaproponował żebrakowi zajęcie. Kamil z radością przyjął tę propozycję. Pracując na budowie, miał do czynienia z zakonnikami. Patrząc na ich życie, zaczął odkrywać, że bycie mężczyzną nie musi wyrażać się jedynie w walce albo nieustannym podejmowaniu ryzyka. W następnym roku, wracając po pracy z nieodległego klasztoru w San Giovanni Rotondo, doświadcza duchowego spotkania z Chrystusem. Przemieniony przez tę drogę i spotkanie, postanawia wstąpić do kapucynów. Kamil poznaje reguły zakonne, pomaga braciom, wiele godzin spędza na modlitwie i oddaje się praktykom pokutnym, biczowaniu i noszeniu włosienicy. Powoli zmienia swój charakter, walcząc z pychą i popędliwością, która przysporzyła jemu i bliskim tyle kłopotów i zmartwień. Latem 1575 roku do klasztoru przybył generał kapucynów i Kamil, korzystając z okazji, poprosił go o przyjęcie do zakonu i pozwolenie na zostanie kapłanem. Miejscowi ojcowie wstawili się za nim, zaświadczając o zmianach w jego dotychczasowym życiu. Zakonny nowicjat odbył w Triveneto, potem został wysłany do Torremaggiore. Po drodze znowu otworzyła się rana na nodze, sprawiając mu wiele bólu. Nie pomagały na te dolegliwości żadne dostępne lekarstwa, więc prowincjał oświadczył Kamilowi, że z taką raną nie może prowadzić życia zakonnego. Przerwał nowicjat i z trudem dowlókł się do Rzymu, aby prosić o przyjęcie do szpitala świętego Jakuba. Tutaj leczył już kiedyś swoją ranę i zapamiętali go jako krnąbrnego i porywczego żołnierza, z którym nikt nie chciał mieć do czynienia. Przyjęto go na próbę.
Podczas gdy rana się goiła, usługiwał innym jako pielęgniarz. Robił to tak delikatnie, jak matka tylko potrafi, a wielkie i ciężkie jego ręce nabierały sprawności lekarza. Nie zapominał też przy tym dorzucić dobrego słowa i skierować uwagę chorego na Pana Boga, który zamienia cierpienia na błogosławieństwo. Wtedy też poznał świętego Filipa Nereusza, który został jego spowiednikiem i kierownikiem duchowym. Przez te 4 lata Kamil nie zapominał o praktykach zakonnych, marząc cały czas o powrocie do klasztoru. W 1579 roku dotarł do klasztoru w Tagliacozzo, gdzie został ponownie przyjęty do nowicjatu. Niestety po kilku tygodniach rana na nodze znowu się otworzyła i Kamil się dowiedział, że z taką chorobą nie może pozostać w klasztorze i nakazano mu opuścić zakon. Powrócił więc po raz trzeci do Rzymu, gdzie w kolegium rzymskim odbył studia teologiczne. 26 maja 1584 roku w Bazylice Świętego Jana na Lateranie otrzymał święcenia kapłańskie. Liczył wówczas 34 lata. Sam mógł teraz zaopatrywać chorych, udzielać sakramentów świętych i grzebać zmarłych. Z niestrudzoną gorliwością rozwijał działalność charytatywną i duszpasterstwo chorych. W tym samym roku w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w kościółku Matki Bożej Cudownej z kilkoma towarzyszami, których zdołał pozyskać dla swoich planów, wdział habit nowej rodziny zakonnej i złożył 3 śluby proste: ubóstwa, czystości i posłuszeństwa, z dodaniem ślubu czwartego, oddania się bez reszty posłudze chorym. Wśród pierwszych członków towarzystwa byli kapelan szpitala, trzej służący oraz stary dozorca. Wszyscy udali się do szpitala Świętego Ducha, gdzie pod kierunkiem Kamila przez 28 lat spełniali tę samarytańską posługę. Wkrótce jego świadectwo przyciągnęło kolejnych ludzi. W 1586 roku, a więc 9 lat po nawróceniu Kamila, papież Sykstus V zatwierdził nowe zgromadzenie, Zakon Kleryków Regularnych posługujących ubogim. Tego samego roku papież zezwolił na noszenie osobnego habitu kleryków regularnych, koloru czarnego z czerwonym krzyżem na piersi. Dzieło zaczęło wydawać owoce. Kamil napisał ustawy dla nowego zakonu, a także szczegółowy regulamin i wskazania, jak należy zajmować się chorymi. Już za życia świętego Kamila posługę chorym podczas różnych epidemii przypłaciło życiem ponad 100 kamilianów pracujących do ostatnich sił przy cierpiących. Tak spełnił się sen matki świętego Kamila de Lellis. Jej syn stanął na czele grupy mężczyzn z krzyżami na piersi. Nie po to jednak, by odbierać ludziom życie, ale po to, by je chronić.
Kamil złożył śluby wieczyste na ręce papieskiego delegata 8 grudnia 1591 roku. Razem z nim śluby złożyło 24 braci. Zakon Kamila de Lellis szybko się rozwijał i objął całe Włochy. Za życia Kamila jego duchowi synowie otworzyli 65 własnych szpitali. W chwili śmierci założyciela Kamilianów było prawie 300 zakonników w 16 włoskich miastach. Później powstały domy na Węgrzech, w Hiszpanii, Portugalii, Południowej Ameryce, Francji, Holandii, Belgii i w Polsce. Obecnie zakon Kamilianów działa w ponad 30 krajach świata. 2 października 1607 roku święty Kamil zrezygnował z pełnienia funkcji generała zakonu i żył jak każdy prosty zakonnik, oddając się całkowicie posłudze chorym. W 1613 roku, przeczuwając zbliżającą się śmierć, udał się do Loreto, po czym odwiedził domy zakonne, aby pożegnać się ze współbraćmi. Do Rzymu powrócił w październiku 1613 roku, a dopóki siły mu pozwalały, pomagał chorym w szpitalu Świętego Ducha. W maju kolejnego roku stan zdrowia świętego Kamila znacząco się pogorszył, przykuwając go na resztę jego dni do łóżka. Kilka dni przed śmiercią podyktował swój testament, w którym wyraził skruchę za popełnione grzechy, a także rady dla zakonników. Dzień przed śmiercią Kamil poprosił, aby odczytano mu jeszcze raz wyznanie wiary, credo. Sam powtarzał każdy przeczytany artykuł. Do ostatniej chwili zachował trzeźwy umysł. Zmarł 14 lipca 1614 roku z rozkrzyżowanymi ramionami, dziękując za krew Chrystusa, która zmyła jego grzechy. Z całego Rzymu spieszył wtedy lud do kościoła świętej Magdaleny, aby ostatni raz popatrzeć na Ojca Ubogich. Trumnę jego musiała chronić policja przed naporem tłumu. Święty Robert Bellarmin powiedział o nim: miłość wypełniająca jego duszę zapewniła mu w niebie miejsce wśród serafinów. Papież Benedykt XIV, który Kamila kanonizował, nazwał jego życie i dzieło nową szkołą miłości. Nie znalazł lepszego określenia na wyrażenie wielkości tego człowieka, olbrzyma duchowego. Od 30 roku służył swoim synom duchowym i nadal im służy dobitną wymową swojego przykładu. Ze świętą odwagą i żelazną dokładnością żołnierza budował organizację dla zajmowania się szpitalami dla zakaźnie chorych i konających. Tam, gdzie inni zakładają zasłonę na twarze, jego duchowi synowie idą odważnie walczyć ze śmiercią o ciało chorego i z szatanem o jego duszę.
Wkrótce po kanonizacji powstało arcybractwo kamilianów, któremu patronuje Maryja jako uzdrowienie chorych. Pojawił się też zakon żeński kamilianek. Papież Leon XIII ogłosił go patronem szpitali i chorych, a papież Pius XI patronem i opiekunem personelu medycznego. Święty Kamil jest też patronem miasta Zabrze. Jego wspomnienie liturgiczne przypada 14 lipca. Módlmy się. Boże, któryś świętego Kamila napełnił nadzwyczajną miłością ku chorym i umierającym, prosimy Cię, racz nas dla jego zasług napełnić duchem Twej miłości, abyśmy wroga zbawienia naszego w godzinę śmierci zwyciężyli i koronę niebieskiej sprawiedliwości otrzymali. Amen.